Siemanko, witam wszystkich na kanale Rowerem po Londynie. Dzisiaj zaczynam serię vlogów o nazwie Rowery szosowe, a pierwszy rower pod lupę idzie właśnie ten. E, nie, czekajcie, najpierw zrobimy szybko setkę na śniadanie, a później opowiem kilka słów o rowerze, który jest wart dwadzieścia tysięcy złotych. A więc do zobaczenia, hej! Co? Jeszcze raz, wiesz co? Całe ja, na środku nie możesz.
Prosto. Kamienie tylko strzelają. No.
Cześć, to znowu ja, witam po krótkiej przerwie. Za mną właśnie jest ten rower, o którym wspominałem wcześniej, czyli, czyli te cudeńko Trek Emonda S L sześć, rocznik dwa tysiące dziewiętnaście, z włókna karbonowego o nazwie O C L V pięćset. Rower jest na grupie mechanicznej Ultegra R osiem tysięcy z hamulcami hydraulicznymi. Upgrade w tym rowerze, jaki był, to są koła karbonowe firmy Roval C L pięćdziesiąt Rapid ze stożkiem o wysokości pięćdziesiąt milimetrów. Piasty również są firmy Roval. A drugi upgrade, upgrade w tym rowerze, jaki był, to kierownica Zipp S L siedemdziesiąt, również karbonowa. Wygląda to naprawdę zajebiście. Eee, co mogę więcej o tym rowerze powiedzieć? Waga, jaką podaje producent, to jest około osiem i pół kilograma, a same koła ważą jakieś tysiąc pięćset gram. Kierownica, jak się nie mylę, dwieście czterdzieści gram. Jedyne, co mnie zaciekawiło w tym rowerze, to, to sztyca, sztyca podsiodłowa. Jest troszeczkę inne rozwiązanie niż w innych rowerach szosowych. Po prostu ta sztyca podsiodłowa jest nasadzana na resztę ramy od roweru. Ciekawe, jakie jest zastosowanie tej sztycy w tym przypadku. Czy gubi to drgania podczas jazdy, czy nie? Nie wiem, zaraz zrobię rundkę i, i się okaże. A więc rower naprawdę prezentuje się zajebiście.
Jeszcze wróćmy do mostka. Mostek jest również... nie. To jest aluminium. Mostek jest aluminiowy. Siodełko Bontrager. Mostek również Bontragera. I... a, jeszcze jeździ na kapciach S-Works Turbo Gripton. Rozmiar dwadzieścia sześć milimetrów. Eee, uchwyty na bidony są również karbonowe. To je było na tyle chyba. Ok, dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że nagram więcej odcinków w serii rowery szosowe. Ten był pierwszy. Jak wspominałem wcześniej, rower o wartości dwudziestu tysięcy złotych prezentuje się tak. Ok, a więc dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. Hej!